Tata kazał mi scenę posprzątać. To też taki czynię. O, o! Wykałaczka. Może ktoś zgubił. Pewnie tęskni za nią. Przygotowałem dla państwa wiersz. Wiersz będzie dowodem na to, że my, emo, mamy radosne życie. Wiersz pod tytułem Życie me chujnią. Hm. Życie mnie tłamsi, zdechły chomik. Serce krwawi, patyk, patyk wbity. Jak szaszłyk, szaszłyk na patyku. Zdechła mysz, potrąciła się o kant. Stoję w tunelu sam, sam. Gdzie szukać uśmiechu? Gdzie, gdzie? Kabaret Smile.